Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku serii Typowa Polska Wieś na Brzozówce. W dzisiejszym odcinku działamy sobie ze zwożeniem balotów trawy, będziemy również je owijać. No także akcja, której jeszcze nie było, ja właśnie ciągnę sobie autosankę. Na pierwszej łące, gdzie jest trawa skoszona i sprasowana, stoi już sześćdziesiątka, którą widzicie. Także ja nadciągam, ładujemy wszystko, jedziemy owijać. Do tego celu również dzisiaj pożyczyłem sobie owijarkę. No i będziemy działać. Ogólnie rzecz biorąc, wyszło nam osiem balotów trawy na kiszonkę, czyli łącznie mam chyba piętnaście, tak, piętnaście mam u siebie, piętnaście nie, dwanaście mam u mnie na gospodarstwie i osiem tutaj, no to wychodzi nam praktycznie dwadzieścia balotów, ale właśnie jest mały haczyk. Wyszło mi też cztery baloty siana, a więc jak będę karmił moje krowy, muszę mieć cztery baloty siana, cztery baloty kiszonki, więc zostaje mi szesnaście balotów tutaj siana, wróćcie, kiszonki. I te szesnaście balotów kiszonki będę sprzedawał zimą, jak będzie najwyższa cena tej kiszonki. No i tak sobie wstępnie liczę, że zarobek z tej kiszonki to będzie około trzydziestu tysięcy złotych. Co daje mi naprawdę, myślę, fajny wynik. Te trzydzieści tysięcy, nic nie jedzie, a jedzie busik. Nie, nie jedzie. trzydzieści tysięcy złotych. No powiem Wam, spora sumka pieniędzy. Licząc jeszcze, że też podobne pieniążki możemy zarobić na ziemniaczkach i jeszcze dodatkowo pewnie będzie troszkę warzywek, troszkę jajek do sprzedania. Cały czas sprzedajemy byki, bo też tutaj akurat takie już zmiany są na moim gospodarstwie. Jak widzicie, belki okrągłe. Mój dobry znajomy przyjechał mi to sprasować, ale również kupił ode mnie zgrabiarkę oraz kosiarkę, bo on akurat tam kosi kilkoma Ursusami, więc jemu to było na rękę coś takiego kupić, niedrogo jeszcze zresztą. No i tak się dogadaliśmy, że kupił to za troszkę mniejsze pieniądze, ale przyjechał mi to sprasować. No i przy okazji odebrał ode mnie zarówno kosiarkę, jak i tutaj zgrabiareczkę, czy tam zgrabiarko przetrząsarkę. Kurka wodna. Trzeba będzie dopchnąć zaraz tutaj tego balota. Także on jest zadowolony, ja jestem zadowolony z jego usługi. No i jeszcze pożyczył mi owijarkę, także no złoty chłop, nie?
Naprawdę złoty chłop. I co? I każdy jest zadowolony, on ma nowe sprzęty, no nowe, no dla mnie to są już gruzy, no ale on jest zadowolony z tego, co kupił, ja zadowolony z tego, że mogę sobie tutaj właśnie podziałać z takimi tutaj beleczkami, no i przy okazji zarobić na tym. No tak, jak widzicie, sześćdziesiątka ma za lekki ten obciążnik z tyłu do belek trawy. No nie ma co ukrywać, no sześćdziesiątka to jest taki traktor dość lekki, także ona u mnie no długo nie będzie używana. To wam mogę powiedzieć, że tutaj poniekąd już są u nas plany, żeby kiedyś tą sześćdziesiątkę dać do paszowozu, a troszkę inny traktor mieć do tura, ewentualnie kupić ładowarkę, bo na przykład dzisiaj przy akcji owijania belek folią, no to wideł w ogóle nie powinniśmy mieć, tak? Tylko chwytak, niestety, ale no też chwytak do sześćdziesiątki no nie może być, z uwagi na to, że sześćdziesiątka nie ma jakby jeszcze jednej sekcji hydrauliki, no i chwytak jest po prostu niemożliwy do zamontowania na tym turze, ale spokojnie myślę, że kiedyś się dorobimy czegoś lepszego. Od przyszłego sezonu może co jakiś tam chwytak na tył się kupi, albo jakieś, nie wiem, co tam wymyślimy, ale coś trzeba będzie wymyśleć, no bo tak też być do końca no nie może. Ale to jeszcze wam powiem, jest trochę czasu, także przemyślimy ten temat. O, będę mógł sobie akurat tutaj beleczkę na górę strzelić. I tak jedną belkę będę wiózł sobie sześćdziesiątką na gospodarstwo, z uwagi na to, żeby tutaj nie męczyć się z pakowaniem tych belek, a też zapomniałem, że miałem dość nisko sobie złapać. Powiem wam, no nie ma łatwo tutaj załadować to wszystko. <clears throat> Są problemy natury technicznej. O, jak widzicie. O, ale siedzi, to najważniejsze. Także jeszcze wykniemy sobie tą beleczkę, która jest tutaj. I po robocie. Piszcie ogólnie, jak wam się podoba tutaj oświetlonko, czy pasi, czy nie pasi. Jak jest trochę za jaskrawe, no to tam za ciemne, no to no, będę starał się wrócić do tego starego, ale uważam, że to jest naprawdę fajne oświetlenie. E, też zapomniałem wam powiedzieć, no bo te osiemnaście i pół tysiąca ponad, e, z czego to się wzięło? E, również sprzedaliśmy ostatnio dwa byki. E, dwa byki za cenę tysiąc sześćset od sztuki, tam trzy dwieście ponad wyszło, dodatkowo pojechaliśmy po dwa nowe. Tak wiecie, jak jadę z dwoma, to od razu dwa, dwa sprzedaję, dwa kupuję, więc trzy stówki trzeba było wydać, w sumie to sześć stówek.
Więc tysiąc trzysta razy dwa daje nam dwa tysiące sześćset, tyle zarobiliśmy na bykach. Uważam, że no nawet spoko, nie? Zawsze to jest jakiś tam grosz. No i od kolejnego miesiąca będziemy znowuż te byki wymieniać. Ogólnie też jest tam pomysł, aby tutaj dać krowy mleczne i w sumie zobaczymy, czy tak też nie zrobimy, z uwagi na to, że no jest troszkę problem z miejscem na nie, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc możliwe, że od kolejnego miesiąca krowy mleczne będą tutaj na to pastwisko dawane i miesięcznie po prostu po te dwie krowy będziemy tak wozić. Także zobaczymy, możliwe, że tak będzie. Nie mówię już, że na pewno, nie mówię, że, że nie, ale no trzeba będzie po prostu coś takiego wypróbować. Jeżeli będzie mleko tam dawane, no to jak najbardziej ok. Chociaż w sumie one dają mleko tam na tym pastwisku, jak widziałem. No jest da- możliwość dawania mleka, tylko nie ma tam możliwości dawania im słomy i one nie dają obornika oraz gnojowicy. No ale to tam pal licho. Tyle to jeszcze wytrzymamy. Dobra. I teraz tutaj będzie trzeba przyjechać sobie Władkiem, bo Władek ma owijareczkę, no i zacząć owijać pomału te beleczki. Też co wam powiem, jeżeli się wyrobimy dzisiaj z owijaniem, no to od razu z automatu będziemy sobie jeszcze sześćdziesiątką rozlewać gnojowicę, bo też dodam, że te łąki moje nie były w pełni nawiezione, były nawiezione tylko w pięćdziesięciu procentach z uwagi na to, że coś nie mogłem tej gnojowicy rozwieść, nie wiem czemu, nie aplikowało jej tak jak powinno, dlatego będziemy tutaj coś kombinować, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, Władek z owijareczką przygotowany. Także pierwszą beleczkę wrzucamy, lecimy po naszą czwóreczkę. No i będziemy tutaj sobie zaraz działać. O, z czwóreczką mógłbym sobie tutaj stanąć, to byłoby też tak fajnie. O, o, będzie nas trochę wybijało, ale co z tego już nic nie poradzimy. O, tutaj wrota od razu zamkniemy i lecimy po naszą czwóreczkę. Myślę, że szybko owiniemy te kilka belek, także zaraz będziemy mogli się zabrać za rozlewanie tej gnojowicy. Oczywiście o ile ta akcja wypali. No też już pominąłem siewy pszenicy, bo mówię, kurka wodna, nie będzie zaprawiania, bo miałem stare nasiona, które już, już w sumie zużyłem. Ale na pewno na wiosnę będziemy siać pszenicę i wtedy będziemy sobie zaprawiać ziarna, no i też wtedy na pewno sobie zrobimy akcję siewy pszenicy. Bo tak mówię, kurczę, sieliśmy rzepak, zaraz znowu uprawa, siew, rozrzucanie obornika, to wszystko. Mówię, no nie, no to tak nie bardzo. Nie podoba mi się to za bardzo, dlatego też mówię, ile to razy można robić to samo.
Więc ominąłem sobie te siewy pszenicy, będą i tak jeszcze na wiosnę, a teraz coś nowego, czyli owijanie belek owijarką stacjonarną. Zawsze coś mówię nowego, coś czego jeszcze nie było. O, super, dzięki. No i też sobie tutaj podziałamy. Fajnie mówię, że też udało się to za praktycznie tak niewielkie pieniądze ogarnąć, a przy okazji sprzedać moje stare maszynki. Ojojoj, coś mi tutaj jedzie. Także ja jestem naprawdę zadowolony z tego wszystkiego. I oby tak dalej. Też mieliśmy robić oprysk herbicydu na odcinku, ale zrobiłem go sobie poza odcinkiem i teraz na odcinku... A czekaj, to bo teraz to mi się trochę narobiło e, rabanu. O, automatyczny zrzut sobie zrobimy. I tutaj od razu tą belkę sobie odbierzemy. No one będą stały akurat. Te beleczki. Więc spoko. Ją sobie rzucimy to gdzieś tutaj. I muszę tutaj podjechać sobie szósteczką naszą. Ech, to też jest teraz źle wszystko poustawiane, kurka wodna, ale dobra. Spróbujemy tak sobie stanąć, tak powinno być dobrze. A czy będzie, no to się okaże. No będziemy sobie tak działać. No trochę będzie tutaj kiepsko z dojazdem, z tym wszystkim, ale już trudno. Będzie trzeba to przeżyć. Dobra, widełki jak najniżej. O, cyk, fuch. I chyba sobie radę damy. Pomału jakoś to powijać. No teraz, żeby mnie znowu nie wywaliło stąd. No właśnie. A i w sumie już od razu mogę sobie brać kolejną belkę, bo jak on owinie, to ją mi wyrzuci, więc spoko. Będzie szybka akcja. A czekaj, to bo jeszcze trzeba dobrze podjechać, nie? <clears throat> Kolejny problem. Kurka, bo ona, człowiek się uczy wszystkiego od nowa. Wiecie, my tam nigdy belek okrągłych nie robiliśmy, nawet nigdy nie robiliśmy ich na kiszonkę, także to jest też dla nas no, poniekąd nowość. No ale jak widzicie, jakoś tutaj sobie, jakoś tutaj sobie radzimy i wcale nie jest źle. A wręcz przeciwnie, nawet dobrze nam ta robota idzie, co mnie cieszy.
Taka, można powiedzieć, zawsze inna akcja, bo u mnie chyba takiej akcji jeszcze na kanale nie było. Także w końcu jest. No, te belki tak odkładamy jako tako, bo one i tak wam powiem tak szczerze, będą później pewnie sprzedawane. Zobaczymy, czy sprzedam nowe, czy stare, ale pewnie raczej będą sprzedawane głównie stare, a nowe skarmimy, chociaż to jeszcze nic nie jest wiadome. W sumie też na taką ilość kiszonki, jaką będę sprzedawał, to jest piętnaście belek, no liczmy tak szesnaście nawet. Weźmy to sobie razy trzy, to w sumie kurka wodna czterdzieści osiem ton będzie, tak? Dobrze mówię? No, czterdzieści osiem ton. Ponad, bo to jeszcze ja liczyłem jako trzy tony, a belki mają po trzy i pół. Także masakra. Ale powiem wam, cena będzie przednia, także myślę, że jeszcze coś tam uda nam się wynegocjować. Więc sporo pieniążków zyskamy. Będą naprawdę dobre zarobki na tym wszystkim. Oby tylko trafiły się jakieś fajne maszyny i fajne okazje do zakupu. No to będę zadowolony. Kurde, nie podoba mi się to, że to tak mnie wyrzuca. No ale znowu z drugiej strony też co tu się dużo spodziewać. Przecież to tylko jest polski modding. Nie to, żeby polski modding był zły, no ale wiecie, że zdarzają się u nas takie lipy czasami, nie? <clears throat> Ale mimo wszystko fajna będzie akcja, takie owijanie. Myślę, że taką owijarkę sobie nawet sprawimy. No bo nie będę ukrywał, że przydałaby się u nas na gospodarstwie właśnie taka maszyna. Więc tutaj trzeba będzie w nią zainwestować w przyszłym sezonie już. No i też już liczę, że na przyszły sezon będzie u nas jeszcze jedna łąka. Wtedy byśmy mogli już od razu sobie tutaj beleczki robić i owijać. Choć wam powiem też, przydałoby się tak jakby mieć... A, belka jest gotowa, zapomniałem. Przydałoby się też u nas mieć od razu tutaj na gospodarstwie przyczepę samozbierającą i walić sobie kiszoneczkę z trawy na silos. No i przy okazji robić sobie kiszonkę z kukurydzy. Ale do tego to myślę, że jeszcze co najmniej z jeden sezon, bo to będzie za dużo nowych nabytków, tak? Pod względem takim, że finansowo byśmy nie dali rady. Przyczepa to jest około dwudziestu do trzydziestu tysięcy. Sieczkarnia też koło piątki, siewnik też koło piątki, to jest czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy wydatku na same, że tak powiem, tutaj maszyny, a jeszcze silos. Jakbyśmy sobie chcieli zrobić murowany, to jest tak samo kupa forsy. Dlatego też no na razie się wstrzymujemy z czym takimkolwiek. I działamy sobie z beleczkami, a może w przyszłości coś się pozmienia, zobaczymy. Bo jeszcze jest, mówię, tutaj za dużo nowych nabytków do ogarniania, więc po prostu nie pchamy się w takie, no poniekąd też sztuczne koszta, bo taką samą robotę mi zrobi tutaj owijarka, co przyczepa sobie zbierająca i silos. No także, a nawet i lepszą, bo naraz będę mógł wywieźć nawet i sześćdziesiąt ton kiszonki, może i więcej, w zależności od przyczepy, jaką kupię, bo też właśnie w przyszłym sezonie będę myślał nad zakupem lawety do, do balotów. Zobaczymy. No plan jest ogólnie, żeby sobie taką przyczepkę wyspawać z autosanki, tam D pięćdziesiąt pięć, ona jest sztywna. Nie, to jest D pięćdziesiąt, sorry. Takie tam pomysły są i być może tak też zrobimy. No, czas pokaże. Czas i finanse przede wszystkim pokażą, czy nas na to stać, czy też nie. Ogólnie rzecz biorąc, no powiem Wam, z czasem stoimy bardzo dobrze. A więc pojedziemy sobie jeszcze dzisiaj rozlewać gnojowice. Tutaj myślę, że tylko czwórką sobie odjadę, może kawałek, bo coś tam rozmawiałem z tym moim znajomym, że jakby coś mi się udało dzisiaj wieczorkiem, do niego to bym podjechał i mu też pomógł przy zwożeniu belek. Ogólnie, kurde, drifty sześćdziesiątką dzisiaj są. Ja wiem, że ta pryzma nie wygląda, ja wiem, ale to ja sobie to później pozmieniam. Dobra. Czwórką sobie podjedziemy troszkę do przodu, bo idealnie stoję na beczce, a w sumie to sobie mogę nakręcić od razu elegancko i sobie nią staniemy tam na poboczu. Ale co tu będzie, jak tutaj będziemy mieli już silosy? Ja pierdzielę. To byłoby piękne. Ewentualnie jakąś wiatę trzeba będzie i tak postawić tutaj u nas na gospodarstwie. Dobra, myślę, że jest git. Także czwóreczkę sobie gasimy. Ogólnie muszę też pojechać na sklep i kupić sobie trochę ropy, bo niestety no z ropą stoimy tak średnio. A jeszcze będę musiał tą owijarkę władować na moją autosankę, a to też później się ogarnie. Zapomniałem o tym totalnie, że przecież muszę jemu oddać tą moją owijareczkę, czy moją, jego owijarkę. Ale już powiedział mi, że w przyszłym sezonie mi ją sprzedaje, więc ja jestem zadowolony. Bo tak rozmawialiśmy, że on chce kupić na przyszły sezon, akurat tam ma dużego Ursusa i marzy mu się praso owijarka, a więc no maszyna już powiedzmy taka porządna.
Ale używana mimo wszystko. Więc tutaj tak rozmawialiśmy, że w sumie jak on chce kupić sobie teraz owijarkę, to ja mógłbym od niego tą starą owijarkę odkupić. No i on też w sumie zadowolony mówi, jak coś, to wal do mnie w przyszłym roku, to się dogadamy tam finansowo i za parę groszy ci ją opchnę, także to też mnie cieszy. No bo taka maszyna to by się na pewno u mnie na gospodarstwie przydała. To tam nie ma bata, na pewno byśmy ją sobie złożyli. <laughs> W ogóle pytanie też, czy, czy beczka nasza nie jest pełna, bo może być tak, że będzie ona pełna. A jakże? Jest pełna. No tutaj teraz mi się małe rondo zrobiło na środku gospodarstwa. Ogólnie też się zastanawiam, chyba trzeba będzie to drzewo chusteczkę wyciąć i pozbyć się tego złomu w przyszłym sezonie. No to jest też jakieś, myślę, tam dziesięć tysięcy powinno być za taki złom. Najmniej. Także też kolejne pieniążki nie odpadną. No będzie co robić. Tutaj na razie tej trawy sobie nie tykam. To tam ojczulek, jak będzie miał później wieczorem chęć, to to mi pozwozi. Ja się biorę za rozlewanie gnojowicy na tej drugiej naszej łące. Mam nadzieję, że to pójdzie, bo jak nie, to się naprawdę wkurzę. To wtedy będziemy zwozić dalej jeszcze tutaj te cztery belki trawy. No ale szkórka wodna, żeby nie móc rozlewać gnojowicy na łące, to to normalnie jest niemożliwe. Gnojowica musi być możliwa do rozlania na łące, zwłaszcza po pokosie, także zobaczymy. No i co? W kolejnym odcineczku kurka wodna akcja i ziemniaczki. Sprawdźmy to sobie. No, teraz idzie. Teraz jest dobrze, także dobrze. E, działamy. Ogólnie co zauważyłem na zimę e, i tak e, wszystko, cała trawa e, jakby zeruje się, tak? Jej poziom wzrostu, więc e, ja tutaj akurat będę tak sobie działał, aby, e, aby właśnie mieć możliwość dwóch pokosów tej trawy, no i chyba może nie na początek roku, jak już wspominałem, ale na drugą połowę roku byśmy tą przyczepę kupili, ewentualnie wypożyczyli sobie przyczepę i robili sobie kiszonkę z trawy. Tak sobie kombinuję. A tutaj drzewko przeszkadza. I powiem wam, to naprawdę fajna akcja by była, kiszonka z trawy. U nas by to się no akurat zostawiło dla krówek, taką luźną kiszonkę z trawy, a znowuż tą w belkach, no to wiadomo, byśmy uwozili sobie na sprzedaż, co myślę byłoby fajną opcją, bo jednak to byłyby no pieniążki dodatkowe, tak? Dodatkowy zarobek.
I może byśmy sobie tą biogazownię kiedyś tam kupili, te udziały w tej biogazowni. Nie mówię, że nie, przydałoby się. No i ładnie, cztery przejazdy i praktycznie beczki nie ma. I chyba idealnie tutaj rozlejemy sobie do końca ten przejazd. I druga beczka, no tam dwie i pół można by rzec i będzie sprawa na łąkach ogarnięta. Także pięknie, jest po prostu pięknie. Ogólnie tej gnojowicy troszkę u nas się narobiło, jeszcze nie ma jej pełno, no ale jak jest możliwość, no to rozwozimy, wiadomo, nie? I też muszę pamiętać, żeby od razu w stopniu zerowym wzrostu rozwozić tą gnojowicę. Wtedy mam pewność, że na pewno ją rozwożę, no i plony są wyższe, no nie? No tutaj pewnie mielibyśmy ze dwie, trzy belki, może i cztery więcej, także no trochę na tym straciłem, no niestety, co poradzić. Ale i tak nie jest, myślę, aż tak, aż tak źle, aż tak tragicznie. No, do obiadu praktycznie rozleję sobie gnojowicy na tej jednej łące. Zjem sobie obiad i pojadę do tego mojego znajomego. No a ojczulek będzie sobie tutaj, myślę, działał. Zostawię mu i tak sześćdziesiątkę, no to zwiezie tamte belki siana, wrzuci na stodołę, no a my będziemy sobie już działali u znajomego. Jeszcze fajnie by było, jakby ojczulek mi tutaj od razu wszystko, wszystko by mi tutaj porozlewał. No to wtedy w sumie i tak jak mamy ziemniaczka do zbioru, no to byśmy sobie w kolejnym odcinku i w kolejnym dniu października podziałali z ziemniaczkiem. Jakbym pomógł temu mojemu znajomemu przy tutaj zwożeniu tego jego siana, to może by mi jeszcze jakąś przyczepę pożyczył. To też byłoby dla mnie świetnie, bo wtedy mógłbym sobie tutaj na spokojnie podziałać z, z wykopkami na dwie przyczepy. Bo myślę, że tutaj dwie przyczepy to by można było luźno mieć do odwozu. Także zobaczymy, jak to tutaj będzie to wszystko wyglądało. Zobaczymy, jak to będzie. No, w sumie dwie beczki i sprawa łąki ogarnięta, także spoczko.
Poniekąd spoczko, ale z drugiej strony przydałoby się tej mojej gnojowicy troszkę więcej tutaj wywieźć. Ale już nie będę narzekał, i tak nie jest źle. Rachu ciachu i po robocie. Także zaraz będzie można jechać na pomoc sąsiedzką do tego mojego znajomego. No i mam nadzieję, że odwdzięczy się na tym, że nam przyczepę pożyczy, bo w sumie sprawdźmy sobie, ile tutaj tak tego ziemniaka może być. A, ziemniak nie ma plonu. Sorry, zapomniałem. Ale policzę sobie taki średni plon, jaki by mógł wyjść wedle farminga, to też będę mniej więcej wiedział może, ile tutaj tych przyczep będzie. Choć w sumie kurka wodna, jedna moja autosanka też mi wystarczy, co ja będę cały czas coś tylko pożyczał. Damy radę i tylko i wyłącznie z tą moją autosanką się to wszystko ładnie pozwozi na gospodarstwo. W zeszłym roku mieliśmy dwadzieścia pięć ton z tamtego kawałka, no to z tego niech będzie czterdzieści, to i tak nie będzie źle. Dobra, bo tutaj też trzeba będzie nakręcić. A nie, dobra, będzie git. To już jest rozlane. Także sobie cofniemy jeszcze tutaj. Kurde, i szybko robota nam pykła. Szybka, sprawna akcja. Także takie odcinki mi się podobają, zero problemów, wszystko ogarnięte, co miało być ogarnięte. Czyli w kolejnym odcinku wjeżdża na nasze gospodarstwo nowy nabytek. Kto mnie uważnie słuchał i śledził, ten wie, co to za nowy nabytek będzie i do czego on będzie, jakiej firmy on będzie. Kolor się jeszcze może zmienić, ale zobaczycie na pewno w kolejnym odcinku, co to za nowy nabytek będzie. I w sumie fajnie, że w październiku wykonamy sobie zbiory ziemniaka, to wtedy akurat listopad zostaje nam na orkę, oreczkę, łorunie, rozrzucenie obornika pod ziemniaka, pod pszenicę jarą, także wszystko fajnie wyszło. Ja z wami się żegnam, dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na moje pozostałe odcinki. Pod tym odcinkiem oczywiście standardowa łapka w górę, jeżeli się podobał. Subik również mile widziany, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to myślę, że warto. I dziękuję za dwieście dwadzieścia, za pięćset dwadzieścia siedem subskrypcji i do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, na razie, cześć.